Witamy w studio festiwalowym. Za nami piąty dzień dwudziestej szóstej edycji Alternatywnych Spotkań Teatralnych KLAMRA.
Dziś widzowie mogli doświadczyć wrażeń teatralno-muzycznych za sprawą spektaklu pod tytułem Emily, Laury Leish i zespołu Formalina oraz multimedialnego spektaklu muzycznego Milczenie Syren Magdaleny Cieleckiej i Michała Pepola. Zapraszamy do obejrzenia relacji. Moimi gośćmi są dzisiaj Laura Leish i przedstawicielka zespołu Formalina. Dzień dobry paniom bardzo. Najpierw chciałabym zapytać, jak, skąd wzięła się ta współpraca?
Z zaproszenia Maliny, która razem z, z swoim zespołem Formalina nagrała materiał muzyczny, którego gdzieś tam bardzo piękną, głęboką inspiracją były poezje Emily Dickinson.
Zebraliśmy się tu, by pożegnać naszą siostrę Emily. Byliśmy przykro zaskoczeni, czytając wiadomość o jej odejściu.
Pierwsza była biografia, czy pierwsze były wiersze? Co, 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 co bardziej zafascynowało? Co było pierwsze?
Pierwsze były wiersze.
Mhm.
Potem zaczęłam się wczytywać, dlaczego tak. I zaczęłam, bo właśnie bo historia jest trochę zakręcona, bo najpierw pojawiła się książka z wierszami, były wiersze i zaczęłam wnikać. A, a dlaczego tak? Było bardzo, bardzo dużo tych wierszy i, i zaczęłam szukać też innych przykładów. Skupiłam się jednak na Barańczaku, bo był najbardziej dla mnie przyjemny i e, najlepiej mi się z nim pracowało, z tym tekstem. E, I, i myślę, że, że, że po prostu e, na początku w ogóle nie myślałam o spektaklu, jak tworzyłam muzykę. Tylko że powstało coś takiego, co, co się nie nadawało ani na koncerty połączone z, z wcześniejszym naszym materiałem. Powstał taki twór, który, który y, gdzieś, gdzieś się wymknął nam. Y, I zaczęłam szukać, co, co zrobić dalej z tym. Bo, bo nie chciałam, żeby się zmarnował, bo strasznie lubiłam to śpiewać.
No i wtedy pomyślałam właśnie o Ewie, że może w, zrobimy spektakl.
I zrobiłyśmy spektakl. Spektakl powstał w Poznaniu, w Republice Sztuki Tłusta Langusta w ramach festiwalu Nanodramy, który był poświęcony bardzo kameralnym formom. To były też takie formy eksperymentalne. Nasz eksperyment polegał na połączeniu koncertu ze spektaklem. Gdzieś chcieliśmy tak wkomponować w opowiadaną historię te piosenki. Mi zależało na tym, żeby wykonywała je Malina razem z Formaliną na żywo. No i powstała Emily. W tamtejszych warunkach był to bardzo skromny, mały pokoik, do którego wchodziło około dwudziestu osób. No a tutaj publika była dużo większa, ale gdzieś ten intymny charakter tego przekazu jest głęboko w ten spektakl wpisany. Także bez względu na to, jak szerokie grono odbiorców ogląda nasz spektakl, gdzieś dążymy zawsze do tego, żeby tymi naszymi nitkami, które istnieją w, ko- w kostiumach i scenografii, też wpleść się z naszą historią w dłonie i serca widzów, i to się dzieje w tej ostatniej scenie. W najbardziej widoczny sposób.
Małe, spalone słońce. Złamane, ale trzyma się swoich przyjaciół wiernie jak spaniel.
Chciałabym zapytać o tę nieśmiałość, która była w Emily. Czy myślą Panie, że ta cecha jest cechą przeważającą u artystów?
U artystów piszących może tak. Teatr jednak jest taką ekspresyjną formą wyrażania siebie i świata i to jest tak, że przełożyć taką chorobliwą nieśmiałość na potrzebę jakiegoś poetyckiego manifestu czy kobiecego manifestu, którą miałyśmy w sobie, to było bardzo trudne zadanie. Gdzieś ten wybór ostateczny to, to, to było określenie postaci Emilii takiej dwuosobowej, gdzie jedna jest bardzo katatoniczna, kiedy siedzi na krzesełku, się nie rusza, taka bardzo wsobna i nieśmiała. I jest to drugie wewnętrzne ja, które prowokuje, które jest czasami takie właśnie rozkrzyczane czy nieznośne, które gdzieś rozsadza ten jej spokój i wyciszenie, na które ona być może tak chciałaby, któremu chciałaby się poddać. Także z tego względu my tak po prostu ciążymy w dwóch przeciwnych kierunkach, kiedy Malina z kolei wybucha ekspresją w piosenkach, ja gdzieś tam przygasam i się zamykam. Także ta nieśmiałość na scenie, ona się zrealizowała właśnie gdzieś dla nas poprzez tą dwoistość.
Tak.
Um, planują Panie jakieś kolejne biografie?
Oh, zobaczymy. <laughs> Znaczy to jest, to jest dla mnie w ogóle taki ciekawy rodzaj teatralnego poszukiwania. To nie jest pierwsza postać, która gdzieś pojawia się w tych rzeczach, które robię i która, które, dla której inspiracją jest autentyczna osoba. Wydaje mi się, że taki rodzaj teatru jakby pozwala nam zapośredniczyć ten przekaz, na którym nam gdzieś zależy, poprzez czyjąś wrażliwość i gdzieś go rozszerzyć. My też opowiadamy o sobie poprzez Emily, ale to, że opowiadamy poprzez Emily, jest dla nas dużo bardziej interesujące.
Wnuczką założyciela Amherst Akademii, najznamienitszej szkoły średniej w całej Anglii. Była laureatką i jurorką konkursów pieczenia chleba.
Siedzimy tutaj dwie, ale była z nami też Patrycja Piwosz.
Tak, trzecia kobieta, e, którą za, zaprosiłam, mm, artystka z Poznania. E, ona wyszyła te piękne sukienki e, słowami e, i te niteczki, co, co, co e, można sobie zauważyć, e, spływają ze słów. E, bardzo jesteśmy wdzięczne Patrycji za to, że e, tak e, osobiście podeszła do tematu i e, jest to, powiedzmy, obiekt artystyczny. Nie jest to do końca, on się tak trochę nam wyłamał, bo, bo e, nie jest to do końca taka typowa scenografia, tylko e, to są takie małe, małe elementy, małe dzieła sztuki, które, które też jakby ona poprzez te sukienki, poprzez to, to ona wymyśliła właśnie te niteczki, że te słowa spływają z, z sukienek, z nas.
Małe elementy.
E...
Gdzieś poświęciła strasznie dużo czasu, żeby je wykonać. Tak samo jak krzesło, na którym siedzi Malina.
Tak.
Także tak, y, y, pracowałyśmy tutaj w tercecie, tak można powiedzieć.
Tak.
Y, no i oczywiście y, y, bardzo ważną rolę też odegrali muzycy, którzy y, y, gdzieś y, tworzą nam ten drugi plan za zasłonką, ale którzy są świetnymi instrumentalistami. No i którzy gdzieś też nas prowadzą w tych naszych scenicznych poszukiwaniach.
Mają ciekawe przemyślenia w ogóle w trakcie tych spektakli i, i mówią, że to jest w ogóle... Patrzą na mnie, no wiesz, Malina.
Taki męski ogląd. My się zderzamy na bieżąco.
Tak.
<laughs> Tak właśnie.
<laughs> Ale, ale bardzo są wspierający. <laughs>
Czyli mężczyźni się przydali.
Oczywiście, że tak. Są niezbędni, nie oszukujmy się.
To tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dzisiaj moim gościem jest pani Magdalena Cielecka i pan Michał Pepol. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wieczór.
Na początku chciałabym zapytać, o czym jest Milczenie Syren i czym lub kim w spektaklu jest syrena? Czy można powiedzieć, że ten występ to opowieść o człowieku?
Michał, ty, ty byłeś sprawcą i autorem tego przedsięwzięcia.
Tak, ja myślę, że znaczy, mogę zacząć, Magda dopowie na pewno <laughs> ze swojej perspektywy. Myślę, że to bardzo ładnie pani to nazwała. Myślę, że to jest po prostu spektakl o człowieku. Ja wierzę, że każdy z nas nosi gdzieś w sobie e, jakąś syrenę. Jedni mają z nią lepszy kontakt, drugi e, słabszy. E, A przez syrenę rozumiem taki, taki kontakt z takimi swoimi naprawdę takimi głębokimi pragnieniami, do których których się często boimy albo który, z którymi nie chcemy się gdzieś tam poznać, bo to są często różne dziwne myśli wypływające z jakichś głębokich stanów podświadomości, ale też z, myślę, że też o jakichś lękach takich, no bo jak Odys płynął i nie chciał słyszeć śpiewu tych syren, to myślę, że mógł się po prostu bać sam siebie.
Dobrze. E, drugie moje pytanie. E, w, w spektaklu zobaczymy fragmenty filmu, śpiew, wiolonczele e, i panią Magdalenę. Skąd pomysł na takie połączenie?
No, jak jest spektakl o syrenach, to musi w nim wystąpić syrena. <laughs>
<laughs> No, rzeczywiście ta propozycja na mnie spadła jak, trochę jak grom z jasnego nieba, bo Michał chyba chodził z takim tematem, by opowiedzieć o micie w ogóle syreny, które chyba każdy gdzieś tam zna, to już od dzieciństwa te syrenki i w bajkach nawet istnieją, ale oczywiście potraktował to i potraktowaliśmy to bardziej poważnie i bardziej tak nie, nie, niejednoznacznie, że to nie jest taka fajna syrenka z, z ogonkiem, która nie wiadomo czy istnieje, czy nie istnieje, ale pływa sobie, jest bardzo przyjazna, tylko właśnie staraliśmy się opowiedzieć ten mit poprzez jakąś podświadomość człowieka. Zaproponował mi to ku mojemu przerażeniu, ponieważ właściwie od wielu, wielu lat nie śpiewałam i zmierzenie się z takim repertuarem jak Schubert, Hendrix, to, to, to było dla mnie na pewno wyzwanie, ale też takie wyzwanie, które w, w, w takiej aktorce jak ja na pewno budzi, budzi jakąś taką chęć zmierzenia się z tym i jest to wyzwaniem takim, które zapala, które, któremu się chce sprostać i z którym się chce zmierzyć, więc było to dla mnie na początku trudne, ale potem to <laughs> bardzo doceniłam, że mam szansę jeszcze spróbować czegoś zupełnie, zupełnie nowego. Lubię w tym projekcie to, że jest to rzeczywiście nie, Nie, niedomknięte, nie, nie nazwane do końca. Nawet trudno się o tym opowiada, bo nie jest to ani spektakl teatralny, ani, ani koncert, ani nie jest to jakaś wypowiedź filmowa wyłącznie, tylko łączy ta, to przedstawienie, łączy te, te wszystkie media i te wszystkie sposoby wypowiedzi scenicznej. Jest takim, taką hybrydą, taką jak zresztą jest Syrena chyba, dla publiczności. Mam takie poczucie, mam taką nadzieję, że, że widownia z tego wy-, wyciąga to, co chce. To znaczy każdy w tym ma szansę znaleźć coś, coś dla siebie.
A czy przekonała się Pani do śpiewu, czy jednak aktorstwo na pierwszym miejscu?
No aktorstwo na pewno jest na pierwszym miejscu, bo jest to moje główne zajęcie, to na pewno, ale też nie, nie mogę powiedzieć, że się przekonałam do śpiewu, bo paradoksalnie ja w aktorstwie znalazłam się poprzez śpiewanie i zanim jeszcze z-, z-, zaczęłam być aktorką, to, to, to moje, moje pierwsze kroki na scenie miały związek właśnie ze śpiewaniem. Śpiewałam sobie poezję śpiewaną z gitarą i fortepianem i uczestniczyłam w różnego typu konkursach śpie-, śpie-, śpiewających poezję. I, i to był mój pierwszy taki kontakt ze sceną i, i, i wtedy tak naprawdę połknęłam tego bakcyla. Potem długo nie śpiewałam, od czasu do czasu w jakichś spektaklach miałam takie zadanie, że, że po prostu w ramach przedstawienia teatralnego musiałam coś zaśpiewać, ale to jest trochę inna forma, bo jednak jesteśmy schowani i w jakimś sensie zabezpieczeni przez strukturę spektaklu teatralnego, ale wyjść tak do widowni i właściwie nie, nie mając żadnych innych narzędzi oprócz muzyki, światła i mikrofonu jest bardzo trudno, zwłaszcza jeśli się tego nie trenuje. Ale mam takie poczucie, że na nowo ten <laughs> bakcyl łyknęłam i, i, i kto wie, kto wie, może jeszcze będę to kontynuować w tej formie.
Willst feiner Knabe, du mit mir gehen, meine Töchter sollen dich warten schon, meine Töchter führen die Nacht.
I na koniec mam jeszcze pytanie, na ile dostała Pani tak jakby wolną rękę tutaj od Pana, a na ile to był zaplanowany występ, na, na przykład jeśli chodzi o fragmenty filmu?
No nie, no muszę powiedzieć, że, że Michał to wszystko bardzo precyzyjnie obmyślił. To się przecież nie dzieje z dnia na dzień. On nad tym długo pracował, nad scenariuszem, nad wyborem oczywiście utworów muzycznych, ale też, ale też tekstów, takich, jakie miały się tam znaleźć, nie bez, nie bez powodu, nie bez przyczyny. Miało to swój, swoje źródło i, i było to ułożone. Ten scenariusz był wymyślony. Te fragmenty filmowe, które zrobiliśmy też wcześniej, przed, przed, przed naszą premierą, wykonaliśmy, no też w ramach jakichś tam ustaleń. E, oczywiście pole do pewnej twórczości własnej i improwizacji i takiego, takiej zgody lub niezgody na pewne rzeczy istnieje, ale naturalnie w ramach tego, co reżyser w tym wypadku, bo, bo Michał był tutaj pomysłodawcą, autorem i reżyserem tego przedsięwzięcia. No, to jest, to jest jakby naczelne, to jest najważniejsze. I oczywiście my jesteśmy, znamy się też nie od dziś i, i współpracujemy ze sobą i słuchamy nawzajem swoich uwag i też swoich, myślę, że też czerpiemy z siebie nawzajem i jakoś się inspirujemy i od czasu do czasu, jak ktoś przychodzi z jakimś nowym pomysłem, to poddajemy go pod dyskusję, ale zwykle wynik tej dyskusji jest jakimś jednak wspól, wspólną decyzją i wspólnym kompromisem. Tak to zresztą zwykle bywa w takiej pracy, no, którą ja lubię, że, że twórca, nie, czy to aktor, czy to muzyk, w, w odniesieniu do reżysera czy realizatora jest też twórcą, jest współtworzywem, jest współautorem przedsięwzięcia, a nie, a nie bierną jakąś taką śrubką w, w wielkiej machinie przedstawienia.
No tak, zdecydowanie tak. Na przykład jeden z filmów polega na tym, że poprosiłem Magdę, żeby po prostu powiedziała coś do kamery, coś, co będzie miało, będziemy włączać kamerę, ale wyłączać mikrofon, że nie usłyszymy, co powie. I włączyliśmy kamerę, ustawiliśmy światło i wyszliśmy, Magda została sama i to był mój pomysł. Natomiast to, co tam zobaczyliśmy, to już jest twórczość Magdy, więc to jest to dobra odpowiedź na pani pytanie, w sensie gdzieś tam y, chciałem usłyszeć jakieś takie wyznanie, które nie wiemy, co tam Magda powie. Y, poprosiłem tylko o jakąś taką dziesięciominutową, szczerą wypowiedź o jakimś, na jakiś temat i nie chcę wiedzieć nawet na jaki, bo najważniejsze były dla mnie to, to te emocje, które się tam wydarzą między Magdą a kamerą, że Magda nam coś opowie i, i to będzie największe milczenie syren.
Emocje, tak.
Czy planują Państwo jeszcze w przyszłości współpracę?
<laughs> No? <laughs>
No, z, zawsze się
Kto wie.
Czas pokaże.
boję, boję się wychodzić dwa razy do tej samej rzeki, ale y, ja na pewno z przyjemnością.
Zobaczymy, jak się nasze losy potoczą. Ciągle współpracujemy również w teatrze razem, więc nasze... To, to jest też bardzo świeże. Myśmy mieli premierę tego, nawet nie minął rok.
No tak, nie, nie rok, jeszcze nawet nie rok.
I ciągle jest to dla nas za każdym razem nowa przygoda. Teraz mamy rzeczywiście taką, taką podróż po, po Polsce z tym, z tym milczeniem syren i w, każdej, w każdym miejscu odkrywamy coś na nowo i też siebie na nowo w tym, więc na razie jeszcze musimy się nacieszyć tym, co mamy.
Dobrze. Także dziękuję bardzo za
Bardzo
Dzięki.
rozmowę i poświęcony czas.
dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy za obejrzenie relacji oraz zapraszamy na jutrzejszą.
Będzie można w niej zobaczyć rozmowę z Teatrem Tańca Zawirowania oraz obejrzeć fragment koncertu Mazolno Quartet. Do zobaczenia!